W związku z tym, że rok czasu przedłużałam włosy, to po takim roku należy wykonać badanie trychologiczne skóry głowy i zrobimy też peeling, który mm, odżywi cebulki, dlatego żeby je lekko wzmocnić. To są moje włosy już bez przedłużeń.
Zaczęły mocno wypadać. Rozwiązania zwróciłam się do B K Keratin. Specjalista przeprowadził dokładną diagnozę włosów za pomocą trichoskopu i dobrał indywidualny plan pielęgnacji. Zdecydowaliśmy się wtedy na peeling skóry głowy oraz stosowanie produktów do głębokiej regeneracji włosów. Podczas zabiegu poczęstowano mnie pyszną kawą, a na zakończenie podcięto końcówki i wykonano relaksujący masaż głowy. Dzięki temu podejściu udało się pozbyć nadmiernemu przetłuszczania i przywrócić włosom zdrowy wygląd. Jeśli macie podobne problemy, skontaktujcie się z B K Keratin, gdzie pomogą Wam znaleźć idealną pielęgnację. Zaczęły mocno wypadać. Rozwiązania zwróciłam się do B K Keratin. Specjalista przeprowadził dokładną diagnozę włosów za pomocą trichoskopu i dobrał indywidualny plan pielęgnacji. Zdecydowaliśmy się wtedy na peeling skóry głowy oraz stosowanie produktów do głębokiej regeneracji włosów. Podczas zabiegu poczęstowano mnie pyszną kawą, a na zakończenie podcięto końcówki i wykonano relaksujący masaż głowy. Dzięki temu podejściu udało się pozbyć nadmiernemu przetłuszczania i przywrócić włosom zdrowy wygląd. Jeśli macie podobne problemy, skontaktujcie się z B K Keratin, gdzie pomogą Wam znaleźć idealną pielęgnację. Zaczęły mocno wypadać. Rozwiązania zwróciłam się do B K Keratin. Specjalista przeprowadził dokładną diagnozę włosów za pomocą trichoskopu i dobrał indywidualny plan pielęgnacji. Zdecydowaliśmy się wtedy na peeling skóry głowy oraz stosowanie produktów do głębokiej regeneracji.
Zobaczcie, jakie te włosy są śliczne, jakie one są piękne, jakie one są wygładzone. Ja już jestem generalnie po i ja powiem Wam szczerze, że dawno nie miałam takich włosów. Ja jestem po prostu w szoku, że udało się je tak ładnie odbudować. Dzień a noc.